Hola! Tym razem zabieram Was do Monasterio de Piedra, magicznego miejsca, które świetnie sprawdzi się jako przystanek w dłuższej trasie albo schronienie przed wielkomiejskimi upałami. A wszystko to 20 minut od autostrady łączącej Madryt z Saragossą. Będą zabytki, ciekawe historie, pewna słodka anegdotka, a przede wszystkim widoki, takie jak ten, który podziwiać możecie za mną. Zapraszam! Monasterio de Piedra, czyli główny cel naszego dzisiejszego wyjazdu, znajduje się trochę ponad 100 km od Saragossy i trochę ponad 200 km od Madrytu. Jest to jedno z tych miejsc, o które bardzo często pytacie, czyli miejsce, do którego można dojechać także komunikacją zbiorową. Co więcej, w tym przypadku nie w samym Monasterio, ale w jego okolicy zatrzymują się nawet te pociągi wysokiej prędkości i dlatego na przykład z Madrytu w okolice Monasterio de Piedra dojedziecie w troszeczkę ponad godzinę, a z Saragossy w trochę ponad pół godziny. My dzisiaj zdecydowaliśmy się jednak na to, żeby pojechać samochodem, a to dlatego, że nagranie dla Was tego filmiku zajmie nam troszeczkę więcej czasu. I nie jesteśmy aż tak elastyczni, żeby móc podporządkować się wymaganiom komunikacji zbiorowej. Natomiast mówię o tym, że my, a nie ja, dlatego, że muszę tu wspomnieć o mojej kochanej dziewczynie, która jest bardzo cierpliwa i ostatnio pomaga mi nagrywać wszystkie te filmiki, które możecie podziwiać. A jeśli zdecydujecie się na opcję dojazdu komunikacją zbiorową, to pewnie czeka Was krótka przerwa na przesiadkę w miasteczku Calatayud. To właśnie tutaj zatrzymują się przede wszystkim autobusy jeżdżące z Saragossy do Monasterio de Piedra i tutaj można się dosiąść. Z tym, że siatka tych połączeń jest nieregularna i rzadka, dlatego warto sobie wcześniej sprawdzić godziny odjazdu i powrotu takiego autobusu, czy to na stronie stacji autobusowej w Calatayud, a jeszcze lepiej na stronie stacji autobusowej w Saragossie, tak żebyście mieli pewność co do tego, że będziecie mogli tutaj się przesiąść na jakiś transport zbiorowy do Monasterio de Piedra. Do samego Calatayud pewnie jeszcze wrócimy, przede wszystkim ze względu na fakt, że do dziś górują nad nim pozostałości zamku i całego kompleksu obronnego wzniesionego tutaj jeszcze przez muzułmanów. Może też pochwalić się kilkoma urokliwymi zaułkami, takimi jak ten, który widzicie właśnie za mną.
A poza tymi atrakcjami w mieście znajdziecie też kilka pięknych kościółków, pałacyków renesansowych i jeszcze innych ciekawostek, które na pewno w przyszłości złożą nam się na ciekawy filmik. Zwłaszcza że w tej okolicy można też odwiedzić stanowisko archeologiczne Bilbilis, które przybliża nam historię pewnej osady rzymskiej, która będzie obowiązkowym punktem w planie wyjazdu każdego, kto chociaż raz w tygodniu rozmyśla nad losami Imperium Rzymskiego. My tymczasem kończymy kawę i ruszamy już do Monasterio de Piedra. By dotrzeć do Monasterio de Piedra, trzeba pokonać jeszcze około 30 km i przejechać przez miasteczko Nuevalos. Okolice te warto odwiedzić również ze względu na tutejsze wody termalne, ale to już historia na zupełnie inny filmik. Część z Was pewnie domyśliła się, że w ramach tego wypadu odwiedzimy też jakiś stary klasztor, no bo słówko monasterio oznacza po prostu klasztor, a historia tego miejsca rozpoczyna się w roku 1186, kiedy to król, władca korony Aragonii Alfons II i jego żona Sancia stwierdzili, że warto byłoby ożywić nieco ziemię zachodniej Aragonii i sprowadzić tutaj cystersów z klasztoru w katalońskim Poblet. Teoretycznie to zadanie postawione przed 12 braćmi nie było aż tak skomplikowane. Część z nich wywodziła się z wpływowych rodów, sam król również zapewniał im wsparcie, ale mimo to pierwsza nie do końca udana próba osiedlenia się w okolicach Teruel oraz lokalne spory o ziemię sprawiły, że miejsce, które odwiedzamy dzisiaj, było dopiero czwartym klasztorem już na stałe ufundowanym właśnie w zachodniej Aragonii. Sami cystersi wprowadzili się tutaj w roku 1218, a cały kompleks był jeszcze wtedy w budowie. I to właśnie ten zbieg przełomu XII i XIII wieku oraz jego gospodarze zaważyli na charakterze tych zabudowań. Jak to u cystersów bywało, mamy do czynienia z dość surowymi rozwiązaniami architektonicznymi i ze stylem wówczas rodzącym się, zyskującym na wpływach, czyli gotykiem, do którego oczywiście z biegiem czasu dobudowano inne perełki charakterystyczne dla późniejszych epok i stylów. Wejście na teren klasztoru wiodło przez średniowieczną bramę. Zaraz za nią czeka na nas XVIII-wieczna fasada pałacu opata i zawiera ona romańskie kolumienki pochodzące z wcześniejszych zabudowań. Nad gotyckim krużgankiem góruje natomiast późniejsza nadbudówka oraz wieża wzniesiona w stylu mudéjar.
Przy wspomnianym dziedzińcu zachował się też refektarz, w którym podziwiać możemy kopię XIV-wiecznego relikwiarza przeniesionego stąd do Madrytu w XIX stuleciu. Tuż obok znajdziemy kalifaktorium, pomieszczenie z podziemnym systemem ogrzewania, wykorzystywane m.in. do przepisywania ksiąg. Największe wrażenie robi jednak gotycka sala kapitularna, służąca za miejsce obrad mnichów oraz wymierzania im kar i pokut. Podobno to właśnie pod jej posadzką spoczywają ciała opatów tego klasztoru.
Samo klaustrum i przylegające do niego pomieszczenia skrywają całą masę historii i anegdot, ale najciekawsza z nich dotyczy tutejszej kuchni, która na stałe wpisała się w historię kulinarną Europy. Podobno to właśnie tutaj w 1534 roku przygotowano po raz pierwszy w Europie czekoladę, a właściwie ówczesną wersję kakao. Wszystko za sprawą duchownego, który nazywał się Jeronimo Aguilar i który towarzyszył w podbojach samemu Hernanowi Cortezowi. To właśnie on przysłał tutaj pierwsze próbki kakao i recepturę jego przygotowania.
O historii czekolady wspomniałem Wam też w filmie z położonej niedaleko Alicante miejscowości Villajoyosa. To tam odwiedziliśmy jedną z największych w Hiszpanii fabryk czekolady oraz przylegające do niej muzeum. Wracając do samego klaustrum, uwagę przyciągają w nim również mocno zniszczone barokowe kaplice poświęcone Maryi i świętemu Benedyktowi. Niespodzianką jest za to ukryty za jedną ze ścian korytarz używany przez konwersów, czyli braci drugiej kategorii. Wywodzący się najczęściej z niższych warstw społecznych konwersi nie byli dopuszczani do pełni życia klasztornego i odpowiadali najczęściej za najcięższe prace fizyczne, żyjąc w odseparowaniu od pełnoprawnych mnichów. Obok korytarza znajdziemy też celarium, czyli dawny magazyn oraz piwnice, w których wytwarzano i przechowywano wino. Pomieszczenia te służą dziś jako niewielkie muzeum tradycji winiarskich, z których słyną okolice Calatayud. W pobliskim korytarzu podziwiać też można kilka karoc pochodzących z XIX i początków XX wieku.
Ruiny przyklasztornego kościoła to chyba najlepszy symbol upadku tej wspólnoty w pierwszej połowie XIX wieku. No i muszę Wam jakoś opowiedzieć o tym, jak to się stało, że ten kilkusetletni klasztor nagle w XIX wieku podupadł, a obrócił się częściowo w ruinę i został sprywatyzowany. Spokojnie, nie będzie to długi wykład z historii Hiszpanii, chociaż o taki wykład też niektórzy w komentarzach już proszą. Dzisiaj w bardzo dużym uproszczeniu i telegraficznym skrócie tylko kilka ważnych informacji, które lepiej pozwolą Wam zrozumieć losy całego tego kompleksu, który dzisiaj odwiedzamy.
Wiek XIX to chyba najbardziej skomplikowane i niestabilne stulecie w historii Hiszpanii. Rozpoczyna się, jak pewnie wiecie, wojną o niepodległość, bo tak Hiszpanie nazywają ten swój rozdział wojen napoleońskich. Francuzi wyrzucają cystersów z tego klasztoru, no ale jak już Hiszpanie rozprawią się z Francuzami, a na tronie zasiądzie Ferdynand VII, to cystersi będą mogli tutaj wrócić, z tym, że ten Ferdynand VII to był dosyć kłopotliwy władca. Po pierwsze dlatego, że on chciał być absolutystą, a jego poddani jeszcze w trakcie walk przeciwko Francuzom uchwalili sobie nową konstytucję, której władca nie chciał przestrzegać. No i dlatego w 1820 roku liberalni wojskowie dokonali zamachu stanu, który nie obalił głowy państwa, ale zmusił króla do przestrzegania konstytucji i wprowadzenia szeregu nowych liberalnych reform, które miały przyspieszyć modernizację kraju i przede wszystkim uratować sytuację, w której znalazły się po tej wojnie przeciwko Francuzom i po tych latach rządów Ferdynanda finanse publiczne. Wtedy pojawia się pomysł na to, żeby rozwiązać część zakonów, a ich dobra przeznaczyć właśnie na obsługę długu publicznego. I pewnie ten program by zrealizowano i cystersi nigdy by tu nie wrócili, gdyby nie fakt, że ostatecznie w 1823 roku Ferdynand rozprawił się z liberałami, bo na pomoc przyszły mu wojska francuskie, z tym, że tym razem przysłane już przez restaurowanych na tamtejszym tronie Bourbonów. Ferdynand rządzi sobie dalej, odsuwa od władzy liberałów, no ale ma jeszcze jeden problem. Nie ma męskiego potomka. Ma malutką córeczkę Izabelę i chce, żeby to ona była następczynią tronu, dlatego zaczyna kombinować, szukać precedensów, zmieniać prawa tak, żeby to ona objęła po nim tron. Oczywiście to nie spodoba się jego bratu Don Carlosowi. Don Carlos uważał się za jedynego legalnego następcę tronu i wykorzystał też fakt, że od Ferdynanda zaczęli stopniowo odsuwać się ci najbardziej konserwatywni spośród jego poddanych. To oni wsparli tą jego kandydaturę na tron. Nazywamy ich później karlistami właśnie od imienia Don Carlosa. Ci karliści to była taka, powiedzmy, skrajnie konserwatywna koteria, ruch, który charakteryzował się fanatycznym wręcz podejściem do religii i tego, jakie ona miała zajmować miejsce w życiu publicznym. No i skoro z jednej strony pretendenta popierali ci skrajni konserwatyści, no to z drugiej strony liberałowie stali się naturalnym zapleczem właśnie dla tej infantki Izabeli i to oni wraz z nią przejęli władzę i wpływy na państwo. Z tego konfliktu wybucha pierwsza wojna karlistowska, pewnie kiedyś o niej słyszeliście, i na potrzeby tej wojny liberałowie wracają do tego pomysłu, żeby rozwiązać część zakonów, no i ich dobra, czy wpływy ze sprzedaży ich dóbr przeznaczyć właśnie na finansowanie wojny. Po tym, powiedzmy, upaństwowieniu klasztor nie wrócił już w ręce cystersów.
W latach 40. XIX wieku znacjonalizowany klasztor oraz większość przylegających do niego terenów nabył Pablo Muntadas Campeny, kataloński potentat przemysłu tekstylnego. Prawdziwy potencjał poprzecinanej wodospadami posiadłości dostrzegł jednak dopiero jego syn, Juan Federico Muntadas Jornet, znany pisarz i polityk.
Zanim dopowiem Wam resztę historii tego miejsca i co najważniejsze, zabiorę Was na spacer po tym pięknym parku, który otacza sam klasztor, wróćmy jeszcze na chwilę do nazwy tego kompleksu, czyli Monasterio de Piedra. Jak już wiecie, słówko monasterio oznacza klasztor, natomiast słówko piedra oznacza po prostu kamień. Tak więc nazwę tą moglibyśmy przetłumaczyć jako kamienny klasztor albo klasztor z kamienia. I tak jak widzieliście, nazwa ta zgadzałaby się ze stanem faktycznym. Ale tutaj historia jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ piedra, czyli kamień, to również nazwa rzeki, która przepływa nieopodal. W Aragonii znajdziecie dużo rzek, które mają dość dziwne nazwy, ale ta nazwa ma swoje logiczne wytłumaczenie. Otóż wody rzeki Piedra są podobno bardzo bogate w węglan wapnia. I woda osadza ten minerał na rosnących w okolicy roślinach. Dlatego też przybierają one taką kamienną formę, ponieważ zostają pokryte skorupą z tego minerału. Dlatego właśnie sama rzeka nazywa się Piedra, czyli kamień.
To właśnie Juan Federico Muntadas wpadł na pomysł przekształcenia dawnego opactwa w hotel i uzdrowisko. I to z jego inicjatywy dawne przyklasztorne ogrody zamieniono w urokliwy park, który do dziś zachwyca turystów. Do dnia dzisiejszego hotel, spa oraz park pozostają w rękach tej samej rodziny, a całe przedsięwzięcie zyskuje kolejne wyróżnienia i nagrody sektora turystycznego. W tym sezonie bilet normalny do parku kosztował 18,5 euro i jak widzicie, był wart swojej ceny. Główny, około 5-kilometrowy szlak biegnący przez tunele i groty wyznaczono tak, abyśmy mogli podziwiać najważniejsze wodospady z każdej możliwej perspektywy. Obejście całego kompleksu zajmuje dobre 3 godziny. Na terenie ogrodu wyznaczono też strefę piknikową, a przed wejściem znajdują się bar i restauracja.
A skoro już tak sobie spacerujemy po tym urokliwym parku, a obok mnie szumi najpiękniejszy wodospad w całym kompleksie, to nie sposób nie wspomnieć też o partnerze tego odcinka, dzięki któremu mogłem zabrać Was do Monasterio de Piedra. Ja to miejsce znam od dobrych 10 lat i od dłuższego czasu chciałem przygotować dla Was filmik na jego temat. I jak zwykle w przypadku takich mniej oczywistych miejsc, nie zawiódł partner tego kanału, z którym już kilkukrotnie współpracowałem. Ci, którzy śledzą ten kanał od dłuższego czasu, już znają tego partnera. Jest nim oczywiście Turespaña, czyli hiszpańska organizacja publiczna, której celem jest promowanie Hiszpanii właśnie jako destynacji turystycznej. I razem z przedstawicielami polskiego oddziału tej organizacji już jakiś czas temu postawiliśmy sobie za wspólny cel promowanie wśród Was takich mniej znanych, mniej oczywistych, mniej poddanych masowej turystyce miejsc, właśnie takich jak Monasterio de Piedra. I to dzięki wsparciu Turespaña mogłem pozwolić sobie na to, żeby dziś zabrać Was ze sobą właśnie na tą wyprawę i przez najbliższe 3-4 tygodnie montować dla Was ten materiał.
Jeśli planujecie wyjazd do Hiszpanii, warto odwiedzić również prowadzoną przez Turespaña stronę internetową www.spain.info. Portal ten dostępny jest w języku polskim i zawiera kompletną bazę informacji niezbędnych każdemu turyście. Znajdziecie tam również całą masę inspiracji i pomysłów na to, jak połączyć wasze pasje z wypoczynkiem w Hiszpanii. Polecam Wam też zapisanie się do oferowanego na tej stronie biuletynu, który z myślą o polskich turystach tworzą pracownicy Biura Radcy do Spraw Turystyki Ambasady Hiszpanii w Polsce. Pamiętaj, że Ty również możesz zostać patronem tego kanału. Wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj widoczny pod tym filmikiem i wybrać odpowiadającą Ci kwotę. A wspomnianym już niesamowitym wodospadem jest mierzący ponad 50 metrów Cola de Caballo, czyli koński ogon. By podziwiać go w pełnej krasie, trzeba najpierw zejść przez wykuty w skale korytarz oraz odkryć magiczną, mroczną i deszczową krainę, którą stanowi ukryta za wodospadem olbrzymia jaskinia.
Dalej szlak wiedzie wzdłuż pozostałości jednej z najstarszych hodowli ryb, zainaugurowanej tu jeszcze przez założyciela ogrodów. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że nie jestem raczej fanem hodowli zwierząt. Za to Lago del Espejo, czyli lustrzane jezioro, które rozpościera się nieopodal, zachwyca mnie przy każdej wizycie. W tej części parku podziwiać można często wielkie, drapieżne ptaki. A jeśli interesuje Was ornitologia albo po prostu lubicie górskie przygody, to koniecznie obejrzyjcie film z mojej wyprawy w Prepireneje, w trakcie której uczestniczyłem w dokarmianiu dziko żyjących sępów płowych. Tymczasem lustrzane jezioro żegna nas odbiciami okolicznych skał, a ostatni tunel i mniejsze wodospady odprowadzają do wyjścia. Jeśli dotarliście ze mną aż tutaj, to pozwolę sobie poprosić Was o dodatkowy komentarz pod tym filmem, tak żeby YouTube nie zasypał go w czeluściach internetu.
Mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu i zmotywuje Was do tego, żeby w plan kolejnej wyprawy do Hiszpanii wpisać także punkt pod tytułem Monasterio de Piedra. Z góry wielkie dzięki za wszystkie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Specjalne podziękowania dla wszystkich tych, którzy zdecydowali się wesprzeć ten projekt także finansowo. No i pamiętajcie proszę, że większość z tych miejsc, które pokazuję Wam na YouTubie, możecie odwiedzać ze mną osobiście, ponieważ jestem licencjonowanym przewodnikiem turystycznym. Na dziś to już wszystko. Muchísimas gracias i hasta la próxima!